Dzień dobry. Chciałbym dziś opowiedzieć o książce pod tytułem Boso, ale w ostrogach. Cała historia toczy się w latach 30. XX wieku w Czerniakowie. Tam poznajemy głównego bohatera, czyli autora książki Stanisława Grzesiuka. Z początku chłopak uciekający od szkoły, religii i obowiązków. Lecz kiedy idziemy dalej Stronnicową, możemy poznać zupełnie innego człowieka. Wyrósł on na mądrego, inteligentnego i honorowego człowieka. Kiedy Polska staje w obliczu wojny, Grzesiuk wraz z przyjaciółmi stara się uprzykrzyć życie tutejszym Niemcom, a zarazem pomóc swoim rodzinom i sąsiedztwu. Najbardziej podoba mi się w tej książce to, że Grzesiuk nie tylko mówi o swoich zaletach, ale także o swoich wadach. To dobrze, ponieważ gdyby Grzesiuk ciągle mówiłby o swoich zaletach, książka nabierałaby charakteru bajki dla dzieci, gdzie główny bohater zawsze jest idealny. Można więc uznać, że Grzesiuk to taki nasz dobry przyjaciel, któremu możemy zaufać. Całe motto Grzesiuka, jak i tytułu książki to: możesz być biedny, możesz być uznawany za gorszego, ale nigdy w to nie wierz. Dziękuję serdecznie i zachęcam do czytania.